Mamy jeszcze kilka ostatnich godzinek w naszym hotelu. Przyszliśmy na basen hotelowy, tym razem ten duży, z widokiem na ocean. Ostatnie kąpiele w basenie. Korzystamy, póki możemy. Ależ tu jest pięknie. Dzisiaj w przeciągu dnia były takie duże fale. Super sobie poskakaliśmy, poszaleliśmy jak dzieciaki. A teraz idziemy na spacer w drugą stronę. Jeszcze w tą stronę nie szliśmy. Życie wyspiarza. Plaża, basen, kapelusze. Niestety wszystko, co jest dobre, bardzo szybko się kończy. <laughs> I dobiega końca nasz pobyt tutaj w południowej części Lomboku. Dzisiaj wracamy do naszego stałego miejsca zamieszkania tutaj na wyspie, czyli na północnym wschodzie. Hotel Amber był super. Polecamy wszystkim, jakbyście byli tutaj w południowej części Lomboku, w pobliżu plaży Selong Belanak, to wpadajcie, super miejscówka. A my dzisiaj mamy do przejechania jeszcze trzy godzinki samochodem. Teraz jemy jeszcze szybko lunch i jedziemy. Pa!